I zakończyło się to spotkanie 21-15. Zwycięża para z Opolszczyzny Parcej Dzikowicz, drugie miejsce Manios Felisiak. Trzecie miejsce w naszym turnieju zajęła para Piotr Łukasik, Mateusz Radojewski. Serdeczne gratulacje, para numer 1 w rankingu. Zresztą pewnie pozostanie na tym miejscu po naszym turnieju, bo zdobyła cenne punkty. Piotr Łukasik, Stare Jabłonki, Mateusz Radojewski, Krotoszyn, a wspólnie reprezentują Aluron Team. I miejsce drugie. Miejsce drugie. Konrad Felisiak, Adam Manios. Zawodnicy z Łodzi, Uniwersytet Łódzki. Szósta para w rankingu. Naprawdę znakomity turniej w wykonaniu tych zawodników. Wielkie, wielkie gratulacje. Proszę, jak to wszystko sprawnie przebiega. Słyszałem. <laughs> I zapraszamy na to najwyższe, najcenniejsze, najcenniejszy stopień podium, czyli pierwsze miejsce dla Adama Parceja i Bartłomieja Dzikowicza. Para z Opolszczyzny, także tym bardzo się cieszymy. Adam Parcej, Opole, Bartłomiej Dzikowicz, Nysa, również Aluron Team. Druga para w rankingu. Wielkie, wielkie gratulacje. Gratulujemy. A dekoracji dokona oczywiście prezydent miasta Kędzierzyn-Koźle Sabina Nowosielska, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji Zenona Kuś, medale, nagrody i oczywiście premie pieniężne dla najlepszych zawodników turnieju. Turniej eliminacji Mistrzostw Polski w siatkówce plażowej w Kędzierzynie-Koźlu od 3 do 5.
Dekoracja najlepszych z najlepszych w naszym turnieju.
Dobry, mimo że pogoda na końcówce wam nie sprzyjała, ale widzę, że wszyscy w świetnych nastrojach, nikt nie jest zmoczony, zawodnicy świetnie na końcówce grali. Cóż mogę powiedzieć? Turniej uważam, że dobrze zorganizowany. Dziękuję bardzo organizatorom. Mam nadzieję, że sportowo, to już pytam się komisarza, sportowo też na bardzo wysokim poziomie.
To niech zostanie naszą tajemnicą.
Dziękuję wam bardzo za uczestnictwo i mam nadzieję, że spotykamy się za rok.
Dziękujemy pani prezydent.
Eliminacje Mistrzostw Polski w siatkówce plażowej tu w Kędzierzynie-Koźlu.
Tak, turniej mężczyzn dwugwiazdkowy, pula nagród 10 tysięcy złotych. Cieszymy się, że tak dużo par się zgłosiło do eliminacji, bo aż 22. Do nich na dzień kolejny dołączyło 8, które było już rozstawione, tak więc 16 par zobaczyliśmy w turnieju głównym, który trwał od soboty do dnia dzisiejszego, czyli do niedzieli. I z tych właśnie 16 par, najlepszych już w Polsce obecnie, wyłoniliśmy dzisiaj zwycięzców.
Trochę dziś przeszkadzał deszcz, ale gry były znakomite.
Tak, poziom był wysoki, natomiast no, deszcz. Zdarza się, mamy imprezę plenerową, jesteśmy przygotowani na takie okoliczności.
I zawodnikom i sędziom to nie przeszkadzało.
Nie przeszkadzało, kontynuowali grę, tak więc piorunów nie było, udało się.
A teraz zerknijmy do wyników.
Tak, cieszymy się, bo na podium, przede wszystkim na podium na pierwszym miejscu stanęła para z Opolszczyzny.
Która ma drugie miejsce w rankingu ogólnopolskim.
Tak, mają drugie miejsce, teraz zdobyli punkty Adam Parcej i Bartłomiej Dzikowicz, przy czym Adam Parcej zdobył dodatkowo statuetkę MVP, dlatego cieszymy się, że została ona w opolskich rękach. Na miejscu drugim właśnie pokonana Łódź, Konrad Felisiak i Adam Manios. Bardzo fajny, wysoki poziomem mecz, tak więc cieszymy się, że mogliśmy to po prostu zobaczyć mimo warunków atmosferycznych.
Oni w rankingu ogólnopolskim na szóstej pozycji.
Dokładnie. A trzecie miejsce, przepraszam, Adojewski, Mateusz Łukasik, Piotr. No ta para, że tak powiem, wywalczyła to trzecie miejsce, walczyła z braciami Andres. Cieszymy się, że ten mecz był bardzo, bardzo ciekawy z racji tego, że tutaj swoje popisy na siatce pokazywał nam właśnie Piotr Łukasik.
Więc w Kędzierzynie-Koźlu nie tylko Zaksa, ale także siatkówka plażowa organizowana i tutaj na Kuźniczce, a także na kompleksie Azotor.
Tak, w zeszłym roku spotkaliśmy się właśnie na Azotorze, na tamtych boiskach z racji obecnych remontów. Spotkaliśmy się na Stadionie Miejskim Kuźniczka w Kędzierzynie-Koźlu. No zobaczymy, jakie rozgrywki przyniesie przyszły rok.
No właśnie, zobaczymy jakie rozgrywki i pewnie będą one tutaj, bo tam nie da rady. Mówię tam, czyli na kompleksie Azotor.
Tak, jeśli byśmy się decydowali na organizację tego przedsięwzięcia w przyszłym roku, mamy przychylną opinię komisarza, moglibyśmy to robić. Natomiast w tym roku jeszcze się tutaj spotkamy. Będą przewidziane tutaj Grand Prix Opolszczyzny, finał, jak również nocna plażówka, na którą również serdecznie zapraszam.
Już właśnie się martwiłem, kiedy będzie ta nocna plażówka, bo to bardzo atrakcyjna impreza.
Tak, jest atrakcyjna, cieszymy się, że tak dużo jest zawodników. W zeszłym roku ponad 50 par.
Jest też dużo kibiców.
Tak, dużo kibiców, obserwatorów, dlatego że jest to taka dosyć nietypowa pora. Gramy zazwyczaj od godziny 18, kończymy około godziny 4 rano, tak więc ciekawie, a tak jak mówię, noc wbrew pozorom sprzyja właśnie kibicom.